Cześć, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LBPeasyter, witam was w czwartym odcinku z fabuły LBP. Zapraszam do oglądania. Okej, pierwszym poziomem to będzie wybuchowe miasto. Nowy rozdział pod nazwą Kaniony, autorstwa wujka Japaleo, którego jeszcze nie poznaliśmy. Opis. Uratuj wujka Japaleo przed złym szeryfem Zapatą. Tutaj Lucky Ren i pogromca ludzi, a komentarze 0. Wczytywanie, wczytywanie, dobra. Jedziemy. Podróż do mnie wujka Japaleo i powiedz mu, żeby uważał z tymi swoimi ładunkami. Słowo klucz. No to już oczywiście zbieramy... O, nowe kostiumy, punkty. Zanim to jeszcze tutaj zdobędziemy sobie materiał nowy. A Speed Build wydaje mi się, że jak zdobędziemy naszą wymarzoną czapkę w Metropolii, to wtedy już się pojawi. Hola, zły szeryf Zapata porwał wujka Japaleo. Proszę, pomóż mu. Nie ma sprawy. Okej. To jest bardzo trudny level, jeśli ktoś przychodzi bez utraty życia. A tak ogólnie to też może trochę trudność. I tutaj jest glitch z... Może nie glitch, tylko niedouważenie twórców. I można zrobić to trudną sekwencję na dwóch w jednego gracza. Umierałem. Myślałem, że bez utraty życia przejdę. Myślałem, że mi się uda. Dobra. Okej. No to w filmie, w którym pokażę wam, jak robić wszystkie sekwencje, to oczywiście pokażę też glitche do sekwencji. Jeszcze może nie glitche, chodzi mi o... Wow. Chodzi mi o... Jak to nazywał? Bugi? O, tu jest bardzo ciekawy klucz. O, duży wyskok. Poziom bardzo fajnie skonstruowany. Jeśli ktoś nie widział, wczoraj sobie graliśmy w poziom Spice and Q. Twórcy Pons, który robi naprawdę wybitne levele. I tutaj jest bug z tą sekwencją na dwóch. Na pewno bug? <laughs> Naklejki zdejmiemy. Okej, jesteśmy coraz bliżej. Ja tego buga na razie nie będę robił. Ale może kiedyś.
Ale wystrzeliłem. Może kiedyś jak pokażę wam, jak zrobić każdą sekwencję na dwóch, to tam zostanie to zademonstrowane. Zademonstrowane jakoś tak. To jest naklejka. A ta naklejka, tutaj jest też taka ciekawostka z tą naklejką, że tę naklejkę już zdobyliśmy. Trzeba było tej naklejki nie zdobywać. Ja kiedyś spróbuję się dowiedzieć, jaka ta naklejka, że naklejka czy przedmiot, której że tutaj nie zdobywamy. Spróbujemy wejść na tą piniatę. O! Czemu umarłem? Dziwna. Bardzo dziwna. Piniatę oczywiście można rozwalić. Na górze nic nie ma. Jak widzicie, jest piniata. Piniata na piniacie. O! No i tutaj też niedouważenie twórców powinni dać to wyżej. To na pewno lepiej to wyglądało. <clears throat> Piniata rozwalona. O, z tymi naklejkami można sobie zrobić buga. Tutaj już po te naklejki oczywiście nie idziemy. Ponieważ nie chcę też, żeby film trwał bardzo długo. O, nie. Haha, co za wybuchowe miasto. Twój cenny Japaleo jest w tej celi. Uwielbiam być tym złym. Szkoda, że się teraz nie mogę unicestwić. O! Idziemy. I ładne wylądowanie. Piknie. Czemu samo jedzie? Aha, teraz już nie mogę używać. Patrzcie. Tu jest Japaleo. Będzie trzeba go jakoś uwolnić. Pomóż mi uwolnić Japaleo. Idź po te ładunki i przepchaj je do celi. X pokazuje gdzie. Dobra. Naklejki można zrobić nawet, wydaje mi się, że teraz. Jakby się tak uprzeć. Trzeba zrobić coś takiego. O! Ja nie mówię, że teraz się nawet da zrobić. Okej. O nie. Porwał Frida. Dobra. Sekwencja na naklejki. Jeden. Au! To jest trudne naklejki, ale bardzo, bardzo pomysłowe od strony twórców. Jak nakleisz gdzie indziej, to wtedy na ścianę, to wtedy spadają bomby. Wszystkie? Nie, jakiejś jednej nie nakleiliśmy. Ale gdzie?
Chyba coś się z tą sekwencją stało. Ale pewność nie mam, ponieważ coś nie działa. A ogólnie to nam naklejki zlatują na koniec. Ale sekwencje na naklejki też oczywiście wszystkie pokażę wam, jak zrobić. Dobra robota, teraz odsuń się od drzwi i uwolnimy wuja. Wolność, jak mogę się odwdzięczyć? Wiem, spotkajmy się w tej dziurze, a pokażę ci, jak używać ładunków zbliżeniowych. Wybuchowych czy zbliżeniowych? Chyba to drugie. Zaraz spróbujmy zdobyć jeszcze tę naklejkę. Nie, to była jeszcze chyba jedna. Ładunki zbliżeniowe wybuchają przy zderzeniu. Zauważ, jak działają na różne materiały. I obchodź się z nimi ostrożnie. Używaj ich, żeby oczyścić tunel po prawej, żebyśmy mogli uciec. Nie ma sprawy. Tutaj też na speedrun jest pewien bug, powiedzmy. O! Okej. No trudny poziom. Chyba się nie przyciśniemy. Dobra. Au! To bolało. Ej, znowu? Może chyba ostrożniej robić. Dobra, poszło. O, tu są dwie sekwencje na dwóch graczy. Okej, udało się. Dobra robota, szybko chwyć wagonik, znajdź Zapatę, zanim ucieknie. I gdzie ten Zapata powędrował? Co to fanatyk? 347. Oczywiście możemy sobie w tym czasie wyczyścić nasz kostium z niezbyt ciekawych naklejek. Bardziej to z dymu. I no prawie wszystkie przedmioty.
I wygraliśmy. Wygrałem. Okej. Jestem 194 116 pierwszy. Jakoś tak. <clears throat> I dwa klucze. Dwa? A gdzie był drugi? Jeden tutaj był, a drugi? Drugi nie pamiętam, gdzie był. Pamiętam, że były jeden tam, bo krowy. Ale na to, żeby wychodziło, że jeszcze gdzieś jeden był. O, nie przeczytałam. Zapata przyszedł do kopalni, zanim. Te levele w końcu będą coraz dłuższe. Tak jak w ten grałem już kilka razy, to pamiętam, że on nie był krótki. Był nawet bardzo długi. To nie trzeba się na to łapać. Ale fajny. Fajny design, fajne wszystko. Okej. Idziemy dalej. Punkt kontrolny. A tu można zrobić też na jednego gracza. Właśnie w ten sposób. Mogłem go pokazać na jakimś glitchu czy coś, ale no też nie uwaga twórców. O, ta naklejka też jest trudna do złapania. Może się to pierwszym razem nie udać, bo trzeba też skumać, o co chodzi. Na początku i w ogóle przyjrzeć tam, że ta naklejka tam jest. Nawet nie, że podbiec tak szybko do niej. Dzisiaj spróbuję nagrać jeszcze jeden materiał, tak jak wczoraj nagrałem jeden, a powiedziałem, że spróbuję dwa, to dzisiaj naprawdę... Spróbuję nagrać dwa. Powiedzmy, że kolejny to nie, będę musiał wymyślić coś. Bo też nie może cały czas fabuła być. Albo będzie fabuła dalej. Dwa odcinki z fabuły. Ale nie fajny. Dawaj, dawaj. Kurczę, nie fajnie. To można chyba zrobić to normalnie, przeskoczyć sobie. Bo to nie jest jakiś taki długi przeskok. Więc może dzisiaj zrobimy jeszcze dwa odcinki i jeszcze Metropolię dzisiaj przejdziemy. Ale pewności nie mam. O! Udało się. Mamy naklejkę? No, niepotrzebnie szliśmy jedynie tu jedną naklejkę. Dobra. Ten i jeszcze jeden poziom. Tylko Pustkowie ma 4 główne poziomy. A ostatnie to walka z bossem. G2 jest bardzo fajna, bo po koniec levela ma zawsze bossa, a tutaj to tak nieczęsto. Może tutaj też ma bossa pod koniec levela, ale na przykład nie takiego bardzo... Au! Nie takiego bardzo ciekawego. No co jest? Tak jak w ogrodach nie ma bossa?
To w ślubie jest i w sawannie też nie ma. Tak? W sawannie nie ma. O! Prawie bym spadł. W sawannie nie ma, tak. Dopiero ślub, sawanna, tak jak teraz. O, nie, nie! Wydawało mi się, że przed chwilę tak złapałem tutaj. I nie ma też jeszcze... Tutaj, pamiętam, była naklejka. To chyba tutaj. Ale już nie będę sprawdzał, nie będę przedłużał filmu. To oczywiście emiter i wszystko działczy. Dobra. W metropoliach jest boss? Jest boss. Jak się nazywało? O, dwa. Na wyspach jest boss? Jest. Ale już na przykład w świątyniach nie ma. W świątyniach nie ma. Na pustkowiu wiadomo jest kolekcjoner. No fabuła nie jest jakaś bardzo długa. Na przykład na PSP boss jest w zasadzie tylko jeden. W Hollywood. A i nie udało się. W Hollywood jest tylko jedna wielka mapa, ale nie będę spoilerował. Tutaj pamiętam, że nie wiedziałem nigdy, gdzie są tu punkty, a punkty są tutaj za tą ścianą. Ale dobra, już nie będę za dużo gadał. Potem kiedy indziej zdobędziemy, żeby jak najszybciej skończyć. Wow, wow! Ten odcinek. <laughs> Troszkę za dużo wziąłem. Aha, i intro dodałem. Już widzieliście na początku odcinka. Intro jest. Ja się z tego bardzo cieszę, ponieważ no, trudno było się zebrać, żeby w dwójce zrobić intro. Musiałem też mój zapis trochę pożegnać, oczywiście zrobiłem jego kopię zapasową, ale wiem, że będę musiał przychodzić jeszcze raz. Po raz 10. <laughs> Okej. No i pięknie. To można z tej sytuacji nie wyjść i będzie... Znaczy nie wiem, może się da wyjść na pewno, ale będzie po prostu trudniejsze. To też jest pięknie wyliczone. Nie wiem, czy jest, nie wiem, jaka jest szansa, że ci inaczej pójdzie. Wydaje mi się, że zerowa. Dobra, czy zdążymy jeszcze na czas? I tego ładunku nie psujcie, jak jeszcze nie doszliście do tego poziomu. Nie psujcie go. Bo ponieważ tutaj jest... Można takie rzeczy zrobić. A jak zepsujecie go tam, to już nie zdobędziecie tych punktów. Oczywiście możemy się szybko przebrać. Idziemy. Różę dodałam do mojego kostiumu, w ogóle o niej zapomniałam. I 43 sekundy. Pobiliśmy co Fanatica, nie wiem, czy w to on grał.
A w tym filmie chciałbym dodać film do mojego, link do mojego montażysty. Znaczy dodam. Nie chciałbym, tylko dodam w sumie. Więc jak ktoś jest ciekawy, ktoś montuje, znaczy już w sumie nie montuje, ja montuję, ale jak ktoś jest ciekawy, to polecam sprawdzić, bo no, może filmów nie ma za bardzo oryginalnych, no ale coś tam nagrywam, więc jak kogoś interesuje montażysta i tam dla kruszwile, to <laughs> niech sobie obczai. Link w opisie. Dobra. Możemy się uśmiechnąć pięknie. Naklejki jednej nie zdobyliśmy, no ale mówi się trudno. Horajda. W PS Vicie jest naklejka bossa, ale trudno mi to wyrazić. <laughs> Jest, w której się zdobywa w Dolinie Kolejkowej. Jest napisane, że to jest tata lub dziadek, chyba dziadek. Dziadek takiego jednego nie mamy, no tam jest na dwóch, to nawet nie idę. Dziadek takiego jednego głównego oprowadzającego nas. O, to już jest koniec level? Wow, szybko. Utknęliśmy? Nie problem. Szybko. Ej! Nie chcę umrzeć. Dobra. I kółko oczywiście bierzemy. To głupio by było nie wziąć kółka. Nie, tutaj jest też trudno. Tutaj musimy być spokojni i skakać nie zawsze na najwięcej. Bo wtedy możecie spalić, jak robicie bez utraty życia. A nawet nie polecam tego skakać wysoko, jak się nie robi. Bo to nie jest krótka sekwencja. Aha, i tu są... To jest naklejka, którą możecie potem wykorzystać. Hej, wow, udało ci się znaleźć wejście do starożytnej kapliczki węża. Zapata musi tam być. Jak musi, to musi. I kolejny level. Nie wiem, ile już nagranie trwa. Wydaje mi się, że gdzieś z 20 minut. Myślałem, że klucza nie zdobyliśmy. Kapliczka węża autorstwa wujek Japalo. Przejdź przez tą starożytną kapliczkę, żeby znaleźć i pokonać Zapatę. Czyli to jest już koniec.
Co mówi nam wujek? Uważaj na ogniste węże, oszczędzaj siły na potyczkę z szeryfem Zapatą. Walka nie jest jakoś bardzo wymagająca, więc nie bójcie się. Więc jeśli bez utraty życia, ten poziom nie jest łatwy bez utraty życia. Trzeba troszkę jest nawet trudnym, powiedział, bo walka z wujkiem może być trochę... Wujkiem, nie z Zapatą, może być trochę irytująca i trudna. Ja pamiętam, nieraz mi się nie udało zrobić levela. Levelu czy levela? To jest pytanie. Dobra. Dalej. Jeden i jeszcze jeden. A i wszystkich wrogów oczywiście. A! No nic, umarliśmy. Bywa. Ej, dobra. Jeszcze będę musiał ten level od nowa robić. Wiecie, da się to zrobić. O. A tu zdobyłem naklejkę, którą potem... Ostatnie życie. <laughs> Którą potem będzie można użyć jako czujnik naklejek. Tam jest naklejka. Ja bym chciał zdobyć. Blisko brakowało, żebym umarł. Pójdziemy tam? Zobaczymy, co tam jest. Nie zobaczyliśmy. Ale można zobaczyć, jak ma się glitcha. Ale czekaj. Zobaczymy jeszcze tak dla siebie. A, bo dobra, już nie będę przedłużał filmu. No, kolejne 10 minut. Ej! Dobra. Jesteśmy coraz bliżej końca levela. Ale w sumie dopiero level się zaczął. Więc jeszcze nawet nie jesteśmy blisko. Nawet nie wiem, czy jesteśmy daleko. <laughs> Okej. Tutaj można jeszcze sobie tak zrobić, o tak. I nie trzeba skakiwać na tym i czekać, kiedy go się zabije, żeby poskoczyć. A tu jest bardzo dużo czujników naklejek, ponieważ przed chwilą był jeden i teraz jest znowu jeden. Kiedyś nie wiedziałem, jak użyć tę naklejkę. Okej. I wracamy, rzecz jasna. Wciąż dźwięku nie ma z gry, ponieważ nie działa. Okej. Czy uda nam się teraz skoczyć? Uda się nam.
Idziemy dalej. Tu jest naklejka. Znaczy, tu jest ogółem jest tutaj prezent. Prezent, tak, prezent. Który warto zobaczyć na początku levela. Potem jak się będzie robił bez utraty, to się już nie opłaca. Ale to jak najbardziej. To masz dwie naklejki. Ozdoby. Bardziej. Wow! Na szczęście jestem blisko. Okej. Tutaj naklejkę można zdobyć, ale już nie zdobędę niestety. Oj, tu jest bardzo dużo czujników naklejek. Nie wiem, czy ja tu mam tą naklejkę. Mam. Na szczęście. Jeszcze poziomów nie maksuję. Ale w końcu będę musiał zacząć. Myślałem, że nie jeżdżą pociągi. Wszystko mi tak sprawnie poszło. Dalej. Halo? Okej, już jestem. Musiałem przejść ten poziom znowu jeszcze raz do tego samego momentu. I to było trochę nudne. No, ale trudno się mówi. Więc dalej nagrywamy. Nie wiem, w czym był problem. Pewnie z moim padem. Ale co jest tutaj główną przyczyną, że on się tak ściął, to nie wiem. Po prostu nic się nie dało zrobić. Na nic nie reagował. Może ktoś coś się zna, niech napisze. Przypnę serduszko oczywiście. Co się stało? Bo chyba kupiłem podróbkę, tak mi się wydaje, w oryginalnym opakowaniu. Bo... No nie wiem, no. Nie ma... Wibracji może ma. Czujnika ruchu, nie wiem, czy zauważyliście, nie ma. Czujnik ruchu oczywiście mogę wtedy głową w tą i w tą machać. Dobra. Zdjęcie. Na miniaturkę oczywiście. Że to jest to. Nie wiem, to jest to. Muszę chyba nową płytę kupić. Więc co? Więc ci się udało, co? Nieważne, załatwicie moimi ładunkami czasowymi. Ha, ha, ha. To idź sobie stąd. Dobra, ja już to zgram w sumie. Okej. Coś mi tekstur nie chce wczytać. I nie jestem z tego szczęśliwy. No się chcę chyba kupić nową płytę. Lub wziąć inne LBP. Bo takie wczytywanie, nie wczytywanie tekstur nie jest wcale przyjemne. Dobra.
To jest trudna walka? Znaczy może trudna jak bez utraty życia? Okej. Jeszcze jedna. Może można to na dwa ładunki zrobić. Ale nie mam pewności, jak to zrobić. O. No nic, i tak umarłem kilka razy. Dobra. Wybuchnie zaraz. Jeszcze jedno. To jest akurat chyba najłatwiejsza sekwencja. Nie, tu jest algorytm. Nie ma losowości. No nic nie udało się. Na przykład cały czas nie spada na te pola, bomby tu nie spadają. Koniec? Jeszcze jeden ładunek i będzie koniec. Tak mi się wydaje. No. A! Prawie mnie zabił. Aż tak miałem, że tutaj się oparzyłem. O kamyczek. Z okna. Rany, potrzebuję wakacji. Jedźmy do metropolii i odwiedzimy moją dobrą przyjaciółkę Max, mechanik, która pokaże ci swoje samochody. Dobra. Ja byłem LBPeasyter, wy byliście moimi widzami. Tutaj graliśmy w mocno zlagowane LBP. Odblokowaliśmy nowy rozdział, Metropolię. Wydaje mi się, że dzisiaj jeszcze wleci jeden film, ponieważ to jest... No jeszcze nie jest za wcześnie na wrzucenie jeszcze jednego filmu. Więc ja byłem LBPeasyter, wy byliście moimi widzami. Hej!